Witajcie, witam was w dzisiejszym filmie z serii na roli. Na początek zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba. Jak widzicie, dzisiaj grubsza akcja, bo wywóz obornika nowym nabytkiem. Zator zapięty do nowego nabytku. Rozrzutnik dziesięciotonowy. To jest rozrzutnik Strautmann. dziesięć ton pojemności. No i co, będziemy sobie wozić? Wozić, no na dwa rozrzutniki wejdzie. Mamy tego dużo. Ja nie przedłużając, siadam. Załadowałem pełno, ale nie wiem, czy po pełnym będę woził. Bo ja nie wiem, czy ja z tym w ogóle ujadę. No wiadomo, dociążenie jest, no ale na traktorze, no ale na tą jedną oś też jest dość konkretne nawet dociążenie, czy ja z tym na polu jadę. Zaraz tu zobaczycie jeszcze drugi nowy nabytek. Jajka sprzedane. Pieniądze przyszły, te przyczepy sobie tak postawiłem, że tu nie przejadę. Musimy jechać. Tam widzicie, stoi capek już z nowym nabytkiem. Jest to beczka, dwa sprzęty, jeden do obornika, rozrzutnik i beczka do gnojówki. Dwa sprzęty zakupione. Dzisiaj będziemy wozić jak obornik, tak gnojowicę. Zobaczymy, czy w ogóle też capkiem jadymy. Trochę ostatnio popadało. Na tej drodze w miarę idzie jechać. Jest nie ma tak źle. Lecimy na tamto pole. Nie wiem, ile tego dawać do obornika. Czy taką konkretną dawkę dawać? Czy lepiej na więcej pola dać? W sumie może damy konkretną dawkę, żeby to tylko na to pole dać. Bo tu nie będzie wapna siałem. Nie będę siał wapna, bo jest obornik. I na tym małym polu, co tu mamy też koło gospodarstwa, tam by my wapno dosieli, bo też trzeba, tu też by się przydało, ale muszę wywieźć ten obornik. Tu se zjeżdżamy. Elegancko.
Dobra, możemy zaczynać akcję. Zrobimy miniaturę. Nie wiem, jak lepiej tak, czy tak, o. Z tej strony. Tak też jest git. Dobra. Siadamy do Zetora. Będziemy wozić ten obornik. Zobaczymy, czy w ogóle tu jademy. Napęd od razu załączę se. sześć i pół metra. Okej. No, już za daleko pojechał. Dobra, ustawimy. Tu ile tego jest? osiemdziesiąt arów. Tak o. Rozkładamy. Pod górkę może być ciężko z tym podjechać. No fajnie rozmieli ten obornik elegancko. Pod górkę ma co ciągnąć. Ma tak lekko. Ale musi iść. Tu sobie nawiniemy, w sumie w tą stronę nie nawiniemy. Muszę tak zawinąć na łące. Tam się nie ma nawet tak mokro, idzie jechać.
Troszkę szybciej lecimy, bo sobie więcej. W sumie wyjadymy, bo po oborniku nie mamy jeszcze uwalonych, bo jeszcze nie jechałem. Przejadymy. Może starczy na cztery przejazdy taki rozrzutnik. Kukurydza, obornik, gnojownica, gnojownica to wyjdzie elegancko kukurydza. Nie wiem, no zobaczymy, jak lepiej wyjdzie, czy tu gdzie był obornik, bo słabe P H tu mamy. Zobaczymy, gdzie wyjdzie lepiej. Tam, gdzie sypniemy konkretną dawkę wapna i dźwigniemy to P H konkretnie, czy tu, gdzie będzie obornik dany. Dobra, dużo tu nie zostało, to wyjeżdżamy. Będziemy się ładować jeszcze raz. Później gnojówkę będziemy wozić, zobaczymy, czy uda się nam całe pole tak ładnie azotem nawieźć. A najwyżej jak będzie środkiem mało, czyli gdzieś trzy w boku, to się więcej nawozu sypnie przed siewem.
O kurde. Ja się zakapiłem, dobrze, że obciążnik, to się nic nie stało. No szkoda, przy oborniku musimy przodem jeździć, bo tam się tu zablokowało. Tam nie przyjadę go przyczepy, że tak zostawił, ale trudno. Ładujemy w taki sposób, bo nie chcemy się kombinować, bo to by odcinek by musiał mieć dwie godziny, żeby to rozwieźć w taki sposób. Ładujemy, tu już nawet pełnego nie będzie. Zrobimy szybko taki myk, bo musimy coś sprawdzić. Jak to działa, czy to tu jest? Czy to... Nie wiem, możecie napisać w komentarzach, jak to z tymi budkami działa, czy to jest tak, że obornik jest... Tu trzeba wybierać się, czy on od razu do płyty idzie. To wygląda, jakby tu obornik był. Tak jakby nie zaścielony, a wybrać tego nie idzie. Chyba że tu trzeba podjechać traktorem, ale to wątpię. Ciloki już ładnie duże rosną. Jeszcze coś zostało. Też coś pewnie. Dobra. Płyta ładnie wysprzątana.
Dobra, wiadro odniesiemy tam, gdzie było. I pojadziemy zawieźć ten rozrzutnik, a później z beczką. Dobra, trzeba obornik normalnie zakręcony, żeby nie uciekły. Też za ładnie w tym rosną. No to nie idzie tego załadować, żeby to załadował. Nie da się. Dobra, to jadymy. Łąkę by się przydało skosić, a nie ma powodu, taka trawa wielka przerośnięta. Nie ma bardzo powodu, trzeba wysuszyć, może skoszymy. Po, po trochu będziemy kosić i bykom tym wielkim dawać. Jeszcze zobaczę, czy kury mają coś w korytkach. To chyba mają. Mają jeszcze. No, mają. Dobra. Można jechać. Przyczepy po wywozie kamienia. Przyczepy też by się przydało umyć, bo całe brudne jak na skupicie trzeba jeździć, bo i kamień się woziło, ta ziemia w tym kamieniu. Przy żniwach kukurydzy, przy wszystkim zakurzone błoto wszystkich może umyjemy ich, jak będziemy jeździć na skup. Bo z tą zieloną nie będziemy jeździć, szkoda, bo zestaw był fajny, no ale co zrobimy? Załadowana kukurydzą to niech stoi, no. Lepiej tak niech stoi załadowana kukurydzą niż za połowę ceny ceny bym miał sprzedać te sześćdziesiąt ton. Także to tam postoi tak pół roku, czy ileś, jak będzie lepsza cena, bo na pewno będzie, jak będzie tam z dwieście złotych lepsza na tonie choćby, to już mamy tysiąc dwieście. Jak będzie czterysta lepsze na tonie, no to prawie dwa i pół. To niech se tam stoi na tym przyczepie. To będę chciał jeszcze dzisiaj zaorać. To obornik był zaorany, bo już tak listopad. I ora-, orać będę, no bo nic innego nie zostało. Aż taką wycinkę trzeba zrobić. No i do zorania zostało gdzieś z trzy hektary. Ponad trzy, trzy i pół. Dzisiaj pojadziemy ten obornik zaorać.
No to pod tym wapnem będzie ciężko, nie ma co robić, ani wyciągać za dużo rzutnika. Mimo lekko. Napęd, ale, ale daje sobie. No to jest chyba najgorsze pole najbardziej. No poza tym tam co mamy na od, od lasu, ale tam na to nawet z rozrzutnikiem się nie pcha, bo jakby zjęło na dół, to pod górę nie wyjechał tam wokół, jak się będzie teraz ciężko, a co dopiero z rozrzutnikiem. A trzeba będzie tam wapno wozić, trzeba kupić wapno gdzieś. Mamy dwanaście tysięcy, to trzynaście, dwanaście, trzynaście teraz. Myślałem, że spłacimy znowu teraz, ale trzeba kupić jeszcze dziesięć ton tego wapna przynajmniej. Trzeba wapno nawieźć. Tam hektar dwadzieścia, sześćdziesiąt dwa hektary, dwa i pół hektara. Już niecałe trzy hektary. A jeszcze jakby coś doszło. Na przyszły sezon też będziemy sypać, to od razu z dziesięć ton będzie trzeba wziąć tego wapna. Na przyszły sezon po żniwach kukurydzianych trzeba na tym polu wapno sypać na pewno. Chyba że nie, na wiosnę to nie bardzo też sypać. A teraz oborniku. W sumie za dużo tej gnojowicy tu nie będziemy potrzebowali, bo tego obornika tu rozwieziemy. Trochę tu podjadę na tym poprzeczniaku, żeby więcej było. Słabo jest. Znowu mnie tu gdzieś miał G P S załączyć się przełączył.
Może na tym jeszcze tamtą stronę pod górkę. Może już nie do końca. No ale jednak prawie na całe pole. To rozwieźli ten obornik, ile tu z dziesięć arów. Tu pójdzie gnojowica. Będzie trzeba dać. Gnojowicy ile będzie? Jedną, dwie beczki może tu przywiozemy, więcej nie będziemy wozić. Trochę przelecimy, żeby to nie nawozić na drogę błota. I lecimy. Rozrzutnik umyty po dwóch rozrzutnikach, choć nie wiem, czy nie będę na usługach woził, to nie będę może myć. Może go nie będę myć na razie, bo może jeszcze coś będziemy służbowo wozić. No ale nowy nabytek, dwa rozrzutniki wywiezione. Na razie nic się nie dzieje. No to tak wizualnie po remoncie jest. Więc żadnych zastrzeżeń nie ma. Wymalowany, w dobrej cenie kupiony. Tam się z tyłu na razie Zetora zostawiamy, a jademy od razu capkiem, żeby to już tam było. Może się uda zacząć to orać to pole. Tu na płocie sobie zawiniemy. Niech to stoi. Lecimy od razu do capka. Masę widzicie przygotowany z pługiem, więc tylko jechać. Tu już beczka też zalana, beczkę wam pokażę, trzy tysiące litrów. Taka no beczka, no jak beczka. Zobaczymy, zaraz sprawdzimy, czy wszystko działa. Jak to rozlewo, tu widzicie.